Czy na giełdzie warto postawić na modę, czy na szkołę starej ekonomii? Dzień dobry, z tej strony Paweł Pagar z portalu P P C G Stock, którego odwiedzenie osobiście serdecznie polecam. Moda zawsze przemija, można powiedzieć i w zasadzie zakończyć ten podcast, ale byłoby to skandaliczne uproszczenie, bo nie jest prawdą, że na modzie się nie da zarobić. Ba, na modzie da się doskonale zarobić pod jednym jednak warunkiem. Stosując zasadę Rockefellera, że w inwestycję nie wchodzi się pierwszym i z tej inwestycji nie wychodzi ostatnim. Moda na giełdzie pojawia się co jakiś czas przy jakiejś okazji. Taka okazja to na przykład C D Projekt, wokół którego urósł cały mit miliardowych zysków spółek, o których się myśli, że sukces C D Projektu powielą. Więc wszystko, co z grami związane, stawało się modne. Grupy inwestorów napompowywały kurs czasem już do astronomicznych rozmiarów, jak łatwo się domyślić. Jakoś niespecjalnie istnieje kolejny popyt, który mocniej ceny by pchał. W tym roku pojawiła się kolejna moda kreowana przy kolejnej okazji. Tym razem sprawa pandemii dość mocno nakręciła wzrosty niektórych spółek. Ponownie narósł tutaj mit, że spółki związane z szeroko rozumianym kowidem będą rosły do nieba. I mimo że na wzroście ceny regularnie pojawiały się sygnały dystrybucji, a później sprzedaży, spekulujący na modzie widzieli dalej tylko i wyłącznie wyższe ceny. Co więcej, dalej wzajemnie się pocieszają, że obecne spadki to tylko korekta i należy łapać niższe ceny, podczas gdy w istocie szczyt ruchu minęli nieraz wiele miesięcy wcześniej. Nie tylko nie wyszli na czas, ale są już daleko za decyzją szerokiego rynku, który, mówiąc dosłownie, ubrał ich w akcję. Moda, chociaż w różnych odmianach, prawie zawsze ma następujące cechy. I są to dwie cechy. Pierwsza, jeżeli jest jeden wyraźny lider, wzór do naśladowania, za którym chcą podążać inni. Pojawiają się wtedy spekulanci, którzy wyciągają w górę często mniej wartościowe spółki z tego samego sektora. I druga cecha, jeżeli pojawia się jakieś sezonowe zjawisko, które i tak przeminie. Wtedy rosną prawie wszystkie spółki związane z tym sezonowym zjawiskiem. Najłatwiej przywołać tutaj oczywiście COVID i takie spółki jak Mercator, który osiągnął realne zyski, ale i Biomet, który już był tylko modą. Moda zawsze przemija i warto o tym pamiętać. Szkoła starej ekonomii to coś zupełnie innego. To stabilne, długoterminowe podejście. Bo wiecie, drodzy widzowie, dzisiaj nie zrezygnujecie z banków, chociażbyście chcieli i będziecie im płacić prowizję od transakcji, za posiadanie karty, za wzięcie kredytu, jego oprocentowanie i pewnie jeszcze bank znajdzie inne opłaty, które z pewnością wymyśli. Dzisiaj nie zrezygnujecie z paliw kopalnych, nawet w przypadku usilnego dążenia rządów do Zielonego Ładu. Dzisiaj musicie się ubierać i dalej będziecie to robić. Musicie używać środków chemicznych, podobnie jak takich środków musi używać rolnictwo, bo nie będziecie mieli co jeść.
Szkoła starej ekonomii mówi nam, że to wszystko jest nam potrzebne. Ta szkoła mówi również nam o tym, że jeżeli spółka z danej dziedziny się rozwija, to tak, jej wartość z czasem będzie rosła, a wraz z tym wzrostem będzie rosła wycena giełdowa. Otrzymacie też udział w zyskach z takiej spółki dokładnie tak, jak bylibyście współwłaścicielami tego biznesu, bo przecież jako posiadacze akcji jesteście. Nie oceniam w tym podcaście, który sposób podejścia jest dobry dla indywidualnego inwestora, bo każdy z nas wie, że na jednym i na drugim da się zarobić. To jednak, czy będziemy zarabiać, będzie uzależnione od tego, czy wiemy, w co inwestujemy, kiedy inwestujemy i czy sposób naszego postępowania przypisany jest do aktualnie panującej mody, czy szkoły starej ekonomii. Z doświadczenia wiem, że szkoła starej ekonomii rodzi wielu milionerów, podczas gdy szkoła spekulacji na modzie wielu bankrutów. Chyba że zastosujecie zasadę Rockefellera, o której wspomniałem na początku, godząc się na to, że puszczacie początkowy ruch, kiedy moda się rozwija i wychodzicie z tej w cudzysłowie mody, zanim ruch się zakończy. To jednak wymaga twardych giełdowych jaj i zrozumienia, że moda jest tylko na chwilę i w końcu przeminie, a wraz z nią ci, którzy w nią nadal będą wierzyć. Dziękuję za Państwa uwagę. Mówił dla Was Paweł Pagacz, współprowadzący portal P P C G Stock. Pozdrawiam serdecznie.